Hej, cześć, siemano, witajcie, to ja, Tomcik 111. Jak wiecie, nie było wczoraj live'a, nie wiem, zapomniałem tak kompletnie o tym live'ie i po prostu myślałem, ale że go kiedy indziej zrobimy, a tak po prostu to dzisiaj mam dla was taką informację, że na 80 subskrypcji, jeśli wbijecie do 20 lipca, to kto będzie chciał, to ze mną się będzie chciał spotkać. I ten, od 20, znaczy to ustalimy kiedy, ale tak 18, do 80 subskrypcji jak dobijemy, to robię z wami spotkanie gdziekolwiek, będę stał i co? No, pamiętajcie, żeby zostawić tu łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby was kolejne filmy nie ominęły na tym kanale. A dzisiaj z basenu tak leciutko se nagrywam i po prostu pomyślałem, że nagram dla was to i na 80 subskrypcji z wami się spotykam i kto by chciał autograf, zdjęcie, to czemu nie i po prostu się umówimy. A ja się na razie, ja się ten, będę was informował na bieżąco. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego odcinka, który będzie już jutro. Na razie.